Czy można wykonywać izolację pianą w okresie zimowym? Jasne, że tak. Realizując izolację zimą, musimy pamiętać o tym, że materiał dla Ciebie musi być przygotowany już dzień wcześniej. Materiał z magazynu głównego trafia na mały magazynek, w którym jest utrzymywana temperatura powyżej 20 paru stopni Celsjusza. Nasi pracownicy troszczą się o to, aby kontrolować na poszczególnych etapach pracy temperaturę materiału. Nasz sprzęt jest wyposażony w termometry różnego rodzaju, nie tylko w samej maszynie, ale też na przepływie materiału z beczki. Dokładnie pracownicy wiedzą, jaka temperatura trafia do maszyny, a potem jaka temperatura trafia do pistoletu, po to, aby można było z tego materiału wyprodukować dla Ciebie dobrą pianę. Sprawdzamy temperatury, sprawdzamy wilgotności, podgrzewamy nagrzewnicami olejowymi pomieszczenia, w których wykonywana jest izolacja. Mamy dobry sprzęt firmy Graco, dlatego jesteśmy przekonani, że materiał, który produkujemy na budowie, jest odpowiedniej jakości. Grzewcze opaski beczkowe zakładamy na beczkę po to, żeby uzyskiwać odpowiednią temperaturę materiału podczas pracy. Zima może zaskoczyć drogowców, ale nie nas. Nasza firma posiada certyfikat jakości Stowarzyszenia Wykonawców Izolacji Natryskowych, gdzie te wszystkie elementy, o których tutaj mówimy, zostały sprawdzone i zaopiniowane.
Szefie, czy wszystkie nasze cztery samochody są tak wyposażone?
Oczywiście, cztery nasze brygady wyposażone są w cały taki sprzęt, więc jesteśmy tutaj spokojni o jakość naszych instalacji. Zimowe opony to nie wszystko.